51. Europejski Festiwal Miłośników Kultury Ludowej oficjalnie zainaugurował koncert na Kadzielni. Goście wystąpili w ludowych strojach. Również prezydent Wojciech Lubawski wraz z małżonką założyli tradycyjne kieleckie stroje.
To jest piękne i mam nadzieję, że wprowadzimy taką tradycję, że jak będą fajne święta, fajne uroczystości, to najwięksi notable będą wchodzić w strojach ludowych, tak jak to jest na świecie. Są po prostu z tego dumni. I ja jestem z tego dumny, z tego niebieskiego stroju. Proszę zobaczyć, tam jest Knut Kloś, to jest burmistrz Goty, który zawsze chodzi w stroju swoim ludowym. <laughs> No i proszę zwrócić, jak się bawią, jak się cieszą, że jacy są dumni z tego. Mam nadzieję, że wprowadzimy nową tradycję.
Uroczystość rozpoczęto przekazaniem flagi Europeady. Podczas koncertu zaprezentowały się 74 zespoły. To połowa z tych, które przyjechały do Kielc. Wszyscy pięknie, barwnie ubrani, uśmiechnięci i pełni optymizmu. Niemal każdego roku uczestniczymy w Europeadzie.
Jesteśmy zachwyceni waszym miastem, chociaż deszcz psuje nam szyki. Bardzo podoba nam się tu, że jest tak zielono, to dlatego, że jest tyle opadów. U nas pada bardzo rzadko.
Uczestnicy festiwalu i publiczność zgromadzona w amfiteatrze bawili się doskonale już od pierwszych chwil koncertu. Głośne brawa, skandowanie i wspólny śpiew to dowód, że czują się tu bardzo dobrze.
To zaszczyt dla nas być w Kielcach. To bardzo interesujące miasto. Uczestnictwo w Europeadzie jest wielką przyjemnością, ponieważ każdego roku spotykamy przyjaciół i zawieramy nowe znajomości. To dla nas doskonała okazja, by poznać inne kraje i ich kulturę. Polska tradycja jest fascynująca, bardzo nas interesuje.
To świetna zabawa. Cieszymy się, mogąc tu być.
Jest tu całkiem ciekawie, podoba nam się bardzo, <laughs> bawimy się świetnie. Nieraz już jesteśmy na takiej imprezie, także no jest przyjemnie.
W Europeadzie uczestniczy 3,5 tysiąca tancerzy oraz śpiewaków z całej Europy. To znakomita okazja do promocji Kielc.
Powiedział szef Europeady, że Kielce są perełką, nie Kraków. Że w tej części Polski w ogóle no to jest fantastyczne miasto. I to jest fantastyczne miasto, tylko nie wszyscy o tym wiedzą. My musimy znaleźć sposób, żeby docierać do ludzi na świecie, żeby im tłumaczyć, że Kielce są piękne, fajne do życia, że warto tu być.
Bez wprawy, a pączety bez rutyny.